Jak zapisać dziecko do przedszkola? Na tym filmie pokazujemy, jak zapisać dziecko do przedszkola. Zaczynasz od zalogowania się za pomocą eSlykil lub elektronicznego identyfikatora. Gdy to zrobisz, zobaczysz imię swojego dziecka. Następnie kontynuuj, klikając na Sækja um skólavist. Złóż wniosek o miejsce. Następnie zobaczysz informacje, jakie musisz wprowadzić. Wybierasz gminę, w której aplikujesz. My wybieramy Reykjavik. W pierwszym wyborze umieszczasz przedszkole, które chcesz najbardziej. Następnie kolejne, jakie chcesz jako drugi wybór. W sumie możesz umieścić sześć przedszkoli. Później wybierz, o której godzinie Twoje dziecko będzie zaczynało przedszkole. Następnie poinformuj, czy Twoje dziecko potrzebuje leków, wymień alergie lub specjalne potrzeby. Wybierz dzień, od kiedy Twoje dziecko ma zacząć chodzić do przedszkola, a następnie język ojczysty dziecka i inne informacje, które uważasz za istotne. Następnie upewnij się, że wszystkie informacje kontaktowe, takie jak nazwiska, kennitala, adresy e-mail i numery telefonów, są poprawne. Tutaj możesz również dodać osoby spoza opiekunów prawnych, które mogą odebrać Twoje dziecko z przedszkola. Następnie upewnij się, że informacje o osobie, która płaci za pobyt Twojego dziecka w przedszkolu, są poprawne. Na koniec dodaj wszystkie załączniki, które uznasz za konieczne. Zaznacz pole Ég samþykki að umsókn sé rétt útfyll. Potwierdzam, że wniosek został wypełniony poprawnie i kliknij Sækja um, zastosuj. Jeśli poprawnie wykonałeś te kroki, w prawym górnym rogu powinien pojawić się komunikat Aðgerð tókst. Działanie zakończyło się pomyślnie.